Like, what the is this?
Siemano, witajcie, z tej strony Potworek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale w nowej serii FC25 Kariera Menadżera. Słuchajcie, tworzymy, słuchajcie, właśnie naszego menadżera, naszą karierę wspólną. Wybieramy postać, proszę Państwa, imię Morata,
Came in as a moody rapper, used to be a happy slapper. Big chain swinging, vibes of a rapper. Couple people hating, couple people got their back up. I mess with different frequencies, so I don't hear their chatter. Rap or grime, drum and bass, it doesn't matter.
Tak.
Cause if we're being honest, I've been destroying the latter. Remember when they didn't feed me, now it's on a platter. I whip the whip and bust a red like Michael Schumacher.
Dobrze, słuchajcie. Szef, nie Anglia, kochani, a słuchajcie,
I switch up the game with a bargain, gal with sick of your jargon, always blasting out of this world like a Martian man, crash down to the garden, charge 2K by the verse, man, are calling me bargain, a million streams we're talking, now got labels arguing like, what the is this?
Chorwat. Damy, słuchajcie, projekt. To możemy. Mamy, słuchajcie, dalej. O. Mamy wszystko zrobione, idziemy dalej. Tworzymy własny klub? Nie. Wybieramy proszę klub. Mamy, słuchajcie, wszystko wybrane. Dołączamy do Puszczy Niepołomice. Słuchajcie. I dodatkowe, kochani, ułatwienie będzie zastrzyk gotówki w wysokości 10 milionów. Wybierzmy to. Idziemy dalej. Kochani, zaraz właśnie wybierzemy zastrzyk gotówki, to jest aktywny status ten. Oczekiwania zarządu, słuchajcie, będzie pobłażliwe na razie. Bo tak, będziemy w wysokości 10 milionów. Zmienimy 5, 5,
Was holding on to something while you seem not to care.
Max, P, P.
If all we were was nothing, why does it hurt so much, so much? I'm feeling so much, so much to say. If all we were was nothing, why can't I walk away?
Budżet transferowy wystarczymy, do tego mamy sobie 3, 5.
9 times running out my life, still I'm gonna take it back.
I tak ładnie wygląda, kochani, kariera menadżerska. Jeżeli chcecie więcej odcinków, pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczkiem.
And on my last breath, wanna see you in the sundress
Jest już odcinek taki, słuchajcie.
Kariera menadżera.
And on my dead body, would I let somebody come and take you from my life?
Kariera 3. A dodatek
If tonight's the last time, promise I don't mind. So long as
A warm welcome to you all.
zostaw, zobaczmy
Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
Może ponownie otrzymać nowe Centrala. 1 lipiec. Już tu, słuchajcie, chcę sprawdzić, jaki mamy budżet. 12 milionów, proszę Państwa, na transfery, więc słuchajcie, wydaje mi się, że zaczniemy od transferów, ponieważ zaraz zobaczę na zespół, jak prezentuje się nasz zespół. Zawodników 23, bramkarzy, dwóch tylko bramkarzy, proszę Państwa, z overallem 60-62, 60, 59, 61, Serafin. Mamy, proszę Państwa, jednego napastnika. Wiek, 30, patrzę, z kim się kontrakt nam kończy. Słuchajcie, nie. Powiem tyle, że 17, 20, 33 latek LO. W obronie mamy 8 aż. Na pomocy 12. Ale atakujący na napaści 1, słuchajcie. Na pewno musimy zakupić, proszę Państwa, napastników. I tutaj mi się, proszę, wydaje, że wzmocnienie, jakie zrobimy na sam początek, widzowie moi kochani, to na pewno właśnie kupimy napastnika. Pozycja <clears throat> atakujący, rola napastnik. Słuchajcie, mi się wydaje, że po prostu wyszukamy wszystkich napastników. Takich, słuchajcie, aby był młodszy, co nie? Patrząc, moglibyśmy wziąć, słuchajcie, Afonso. Leo Afonso z Brazylii, 22-latek, kontrakt zdolny do gry, dodaj do listy życzeń i zobacz w transferach. Zaproponuj kupno. Tak, zapłaćmy. Zapłaćmy 850 tysięcy i od razu negocjujemy z zawodnikiem. Słuchajcie, negocjujemy z zawodnikiem. Zapłaćmy klauzulę odstępnego i negocjujemy z zawodnikiem. Protacjemy.
Może 4 lata. Nie spróbujemy zezwolenia Kowala. Olbeta 3 lata. Zaproponujemy klauzulę ustawionego w wysokości miliona. Nie, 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 słuchajcie, za blisko. 800. Wynagrodzenie 10 tysięcy złotych, na bonus w wysokości 50 tysięcy. No i słuchajcie, Afonso przechodzi do Puszczy Niepołomice na 3 sezony, słuchajcie, aż. No, słuchajcie, aż 3 sezony. Od razu wkracza tutaj do nas Leo Afonso z Inter Miami do Puszczy Niepołomice. Teraz, słuchajcie, pragnąłbym zobaczyć składy. Na co my, słuchajcie, gramy? Gramy na jednego napastnika, który nawet nie ma zmiennika. To jest, słuchajcie, tragedia. Nie. To taktyczne zagramy, słuchajcie. Tak, słuchajcie, grę skrzydłami. I to resztę zostawimy. Gramy na jednego napastnika, ale obecny napastnik będzie miał zmiennika. To jest, słuchajcie, ważne. Dobrze, teraz zobaczmy składy. Główne składy. Na napaści Kosidić, Komar na bramce. Na ławce rezerwowych Radecki, Perchel. Słuchajcie, ten napastnik, którego kupiłem, on ma overall 59. Dałbym, słuchajcie, zamiast HPO, LP. Tych bym tam zostawił. Dobrze. Przejdźmy dalej. Taktyka. I zadania. Kapitan. Tutaj no zostanie. Rzut karny, Kraciun. Dobra, słuchajcie, tu nie zmieniajmy. Musimy zobaczyć, jak nasi, słuchajcie, sobie poradzą właśnie po pierwszych spotkaniach, co nie?
<clears throat> Dobrze. Przejdźmy zatem do centrali i przesymulujmy tutaj, słuchajcie, troszeczkę czasu już. Tutaj wszystko nie przeczytane. Dobra. Gramy, słuchajcie. Tutaj jest lipiec. W lipcu, słuchajcie, za dużo się nie dzieje. Zaproszenie na turniej. Tutaj napisali do nas. Uszanowanie w imieniu całego zespołu. Witam Cię w drużynie Puszcza Niepołomice. Razem bardzo mnie cieszy, że tutaj jestem. Czuję, że wspólnymi siłami osiągniemy wspaniałe rezultaty. Bardzo mnie to cieszy. Tutaj powitanko, oferta za Komara. Jest Komar to bramkarz. I my się, słuchajcie, nie zgadzamy, bo nie mamy bramkarza. Nie mam zmiennika, co nie? Nie mam, o to chodzi. Nie mam zmiennika, dobra. Puchar Bic. Europejski Puchar Narodów. Tarcza Starego Kontynentu. My lecimy, słuchajcie, na Europejski Puchar na Europejski Puchar Narodów. Gramy, słuchajcie, w Europejskim Pucharze już za 4 dni. Właśnie w Europejskim Pucharze, słuchajcie, sprawdzimy, jak działa nasza Puszcza Niepołomice. Za jeden dzień spotkanie. I Puszcza Niepołomice zmierzy się z Parmą. Zobaczymy, ale na razie sprawdzę, czy mamy ofertę za Kraciuna. Za Kraciuna zaoferowano nam New York City. Negocjujmy. Jak dadzą 800 tysięcy, my jesteśmy skłonni sprzedać wtedy naszego zawodnika. Kwotę 800 tysięcy. Nie zgadzają się. Bez problemu. Mi to tam nie przeszkadza. Na bramce Komar, w obronie Abramowicz, Kraciun, Jakuba, Rewenko, Serafin oraz Walski po stronie prawej, po stronie lewej Szymonowicz z Cholewiakiem Lane, Hyun i wystawiony Kosidis. Szybka stymulka. Jak poradzi sobie Puszcza Niepołomice? Puszcza Niepołomice przegrywa z Parmą 4-1, słuchajcie. Tutaj, proszę Państwa, Bernabe w 35 1-0. Już od razu w 36 Cholewiak tutaj bramkę na 1-1. Później 2-1. I w samej końcówce tutaj 3 i 4-1. Słuchajcie, niestety przegrywamy. Dobrze, ale my się, słuchajcie, nie poddajemy. Już niedługo gramy z Hellas Verona w Europejskim Pucharze Narodów 16 lipca. <clears throat> Tutaj mamy kolejną ofertę za Artura Siemaszko 350 tysięcy. Negocjujmy o 400 tysięcy. Negocjujmy o 400 tysięcy, co nie? Jeżeli będzie 400 tysięcy, śmiało. No, 400 tysięcy. My walczymy o każdy grosz. O każdy grosz. Prawy pomocnik. 370, 380, 380. I jest są skłonni zaoferować za niego 380 tysięcy. Mnie to naprawdę cieszy się. I Artur Siemaszko przechodzi do Roden Aveyron Football. Proszę Państwa, skipujemy jeden dzień. I teraz Puszcza Niepołomice zmierzy się z Hellas Verona. <clears throat> Tutaj zobaczmy wyniki. Zajmujemy miejsce ósme w Europejskim Pucharze Narodów. Parma miejsce pierwsze, Lis miejsce drugie, FC Anny miejsce trzecie, Girona miejsce czwarte, Cordoba CF piąte, Borussia Dortmund 2 szóste, Hellas Verona, z którą właśnie gramy siódme i my właśnie miejsce ósme, zajmujemy ostatnie miejsce w grupie niestety. Dobrze, słuchajcie.
Przechodzimy do centrali. Dzień meczowy. Właśnie wystawiamy taki skład. Symuluj mecz. Szybką symulkę robimy. Mam nadzieję, że spotkanie to... Remisujemy spotkanie, słuchajcie. Kosidic z bramką. Tutaj w 73 minucie, ale wcześniej Walski w 17 minucie wyprowadza tutaj bramkę 1-0. Dawidowicz w 13 minucie, proszę bardzo. Hellas Weronie. No, trzy okazje, trzy strzały, dwie bramki. Naprawdę bardzo fajnie. Mimo małego posiadania, słuchajcie, nie oddajemy tutaj 3 punktów. Walczymy do końca i właśnie dzięki tej walce remisujemy 2-2, zdobywamy punkta. I naprawdę jest to dla nas bardzo ważne, co nie? Jest to naprawdę dla nas bardzo ważne. Bo słuchajcie, szkolimy się, szkolimy. Gramy z Cordobą CF. Ale tutaj za Walskiego. Walski. Słuchajcie, 630 to jest trochę mało, co nie? Spróbujmy, no słuchajcie, 650 to jest minimum, co nie? 650 tysięcy to jest minimum. My, ja, 660, podnośmy 660, jak minimum 650, jestem skłonny, słuchajcie, jestem skłonny zostawić. W porządku, mamy Paris FC zgadza się zapłacić 660 tysięcy za Michała Walskiego, który właśnie przechodzi do Paris FC. Słuchajcie, symulujemy, bo już niedługo z Cordobą FC zagramy. Proszę Państwa, czy to jest właśnie moment, w którym nasi piłkarze odchodzą? Tak mi się właśnie wydaje, że to będzie moment, w którym piłkarze nasi odchodzą. Właśnie tak. Proszę Państwa, Artur Siemaszko odchodzi. To już dziś. Europejski Puchar, faza ligowa. Puszcza Niepołomice Cordoba FC. Gramy z drużyną z 8 miejsca. Czyli z ostatniego, słuchajcie, tu musimy powalczyć o 3 punkty. To jest, słuchajcie, cel. 3 punkty. Jak nam pójdzie? Pani. Przegrywamy 1-3 z czerwoną kartką Rewenko w 57 minucie, słuchajcie. Wow. Walski tutaj, już od trzeciej minuty straciliśmy bramkę. Walski jeszcze na 1-1, ale tu po czerwonej kartce w 57 minucie to długo nie czekamy. 66. Karakedo 2-1 i w 76 Kassas strzela tutaj na 3-1. Niestety potknięcie, czerwona kartka, no, zadecydowała o losach klubu.
Zawieszony. Górnik Zabrze. Gramy, słuchajcie, za 5 dni już PKO. Bank Polski, Ekstraklasa. Ale jeszcze przed tym żegnamy zawodnika Puszczy Niepołomice. No już tutaj pomijamy. Odchodzi od nas Michał Walski do Paris FC. Tutaj w Europejskim Pucharze Narodów nie poradziliśmy sobie najlepiej. Niestety ta czerwona kartka przesądziła. No już słuchajcie, proszę Państwa, gramy z Górnikiem Zabrze. Dzień meczowy. Słuchajcie, pierwszy tutaj w Ekstraklasie mecz. Jest, wygrywamy 3-2 z Górnikiem Zabrze. Proszę Państwa, w pierwszej połowie Buksa w 17 minucie Górnik Zabrze wyszło na prowadzenie. W 57 minucie Afonso na 1-1. W 70 minucie, przepraszam, Jin Hyun. 83 Buksa z dubletem. A w 88 Tomalski bramka 3-2. Buksa naprawdę bardzo dobrze poradził sobie w meczu jako zawodnik Górnik Zabrze, ale niestety, no albo <clears throat> dla nas stety Puszcza wygrywa 3-2 w pierwszym meczu w Ekstraklasie. Zatrudnijmy tutaj właśnie nowego trenera, pierwszego trenera dla Puszczy Niepołomice. Zatrudnimy, proszę Państwa, Maxa Zielińskiego. Max Zieliński jako tutaj, proszę Państwa, główny trener napastników. Tak, główny trener napastników. Tak, zostawiamy go jako, proszę Państwa, głównym, tutaj mianujemy Maxa Zielińskiego głównym trenerem napastników, który właśnie będzie tutaj szkolił naszych zawodników, naszych napastników. Niewiele ich mamy. <clears throat> Ale zajmujemy miejsce pierwsze w tabeli po pierwszym spotkaniu. Właśnie zaraz możemy to zobaczyć, słuchajcie. Miejsce pierwsze. Zajmujemy po pierwszych kolejkach. W sumie to dużo tych tutaj meczy nie zostało rozegranych. My już, słuchajcie, niedługo gramy ze Stalą Mielec. Stal Mielec jest to drużyna z dolnej części tabeli, zajmuje miejsce 13. Ale jeszcze bez rozegranego meczu.
Tutaj otrzymaliśmy ofertę za Kraciuna. To chyba już kolejna oferta. Tak, proszę Państwa, Artur Kraciun SO do Tranmere Rovers. Negocjujemy, słuchajcie, ponieważ 750 tysięcy jest to minimalna stawka za zawodnika takiego jak Kraciun. Więc damy mu darmo, słuchajcie, dzień stawka przeleciała 600 tysięcy. Zejdziemy, słuchajcie, na 750 tysięcy. Morata zostaw suwać 750 tysięcy. Nie chciałbym odmówiać na negocjacje, chcę, by dołączył, ale 720. Graj na środę. Morata zostaw suwa, słuchajcie. Akceptuję 720 tysięcy. Artur Kraciun przechodzi do klubu Tranmere Rovers. A my gramy dalej. Proszę Państwa, gramy dziś już za 5 dni z Stalą Mielec, a my zajmujemy już miejsce, proszę Państwa, po kilku dniach czwarte. Teraz, słuchajcie, odchodzi kolejny zawodnik od nas, prawdopodobnie. <clears throat> Żegnamy się z kim? Pominiemy. Żegnamy się właśnie z Arturem Kraciunem. 720 tysięcy. Miejsce piąte zajmujemy. Dzień meczowy Puszcza Niepołomice, Stal Mielec. Jak to wyjdzie? Główny skład, szybka symulka i mecz kończy się korzyścią dla nas. Cholewiak tutaj bramka, ale bramkę straciliśmy w 24 minucie. Ale w 29 Cholewiak właśnie wyrównał. A pod koniec spotkania w 60 minucie Afonso strzelił gola. W 60 minucie wszedł on na boisko. I już parę sekund po wejściu strzela bramkę. Afonso, przypominam, że jest to zawodnik, którego kupiliśmy z Interu Miami za 800 tysięcy. Bardzo fajnie rozwija się u nas Afonso. Słuchajcie, gramy niedługo z miejsc Pogonią Szczecin. Proszę Państwa, ale akurat jesteśmy tutaj do Górniku Zabrze Sołowiej. Akceptuję ofertę 310 tysięcy, jest to odpowiednia kwota za Łukasza Sołowieja. 35-latek swoją karierę prawdopodobnie już do końca rozegra w Górniku Zabrze.
My, słuchajcie, nie czekamy. Symulujemy. Za 6 dni rozpoczynamy spotkanie z Pogonią Szczecin. Zajmujemy miejsce trzecie jak na razie po rozegraniu kolejnych meczy przez drużyny. Z kim się żegnamy? Żegnamy się prawdopodobnie z Łukaszem, którego przed chwilą sprzedaliśmy do Górniku Zabrze. Tak, Łukasz Sołowiej z Puszczy Niepołomice do Górniku Zabrze. Powodzenia! Coś innego mogę powiedzieć. Proszę Państwa, symulujemy, ponieważ ostatnie spotkanie w tym odcinku Puszczę Niepołomice rozegra z Pogonią Szczecin. Miejsce piąte zajmujemy. Proszę Państwa. Dzień meczowy. Pogoń Szczecin czy Puszcza Niepołomice? Szóste miejsce zajmujemy, tak. Słuchajcie, na to spotkanie wyjdziemy składem innym, jako że mamy dobrą tutaj pozycję w tabeli. Chciałbym wpuścić Afonso od pierwszej minuty. Perchela. Chciałbym za Komara. I chciałbym wyjść takim składem od pierwszej minuty. Wygrywamy. 3-2. Tracimy bramkę w 12 minucie. 28 Tomański, 40 Jin Hyun, Smoliński, 61. Tutaj nietrafiony karny, podejrzewam, albo spalony. I Afonso oczywiście notuje tutaj brameczkę 74. Cały mecz zagrał Afonso. A jaką dostał ocenę? Afonso z oceną 8,5. Perchel z oceną 6,9. Afonso ma najlepszą i największą ocenę ze wszystkich zawodników obu drużyn. 8,5. Słuchajcie widzowie, dziękuję wam bardzo za ten pierwszy odcinek z kariery menadżera Moraty. Zostaw subać. Proszę Państwa, jeszcze otrzymana oferta. Odrzucamy od razu. I dobrze. Kochani, widzimy się, mam nadzieję, już niedługo w kolejnym odcineczku. Piszcie w komentarzu propozycje, jak możemy dalej rozwinąć Puszczę Niepołomice. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do jutra. Cześć.